Cześć, witaj, z tej strony Lena Murawska. Zostało sześć stosików do ogarnięcia, aby e, przygotować torbę do książek, które chcę zostawić, ale nie chcę mieć ich w domu. E, no i cóż, doskonalenie czytania, sprzedażówka, sprzedażówka do dopytania się, co z tym robimy. Regał na razie bez nowego załadunku. Przeglądamy dalej. Z tworzywami sztucznymi na ty, chemia, ale to jest rok mówiący o raczej zagadnieniach przeszłych. Problemy seksualne mężczyzn. To jest książka, którą zresztą obok tych właśnie tworzyw sztucznych, którą ratowaliśmy przed wyrzuceniem, ponieważ mój, mój mąż interesuje się historią, od razu sobie pożyczę z następnego stosu, to te książki jeszcze chcę się go zapytać, co z nimi zrobić. Dziwne losy Jane Eyre. Książka mająca swoją ekranizację, oczywiście. Ja nie jestem jakoś mocno związana z tą historią. Chciałabym wystawić, sprzedać tę, tę książkę, tę publikację. W pogoni za ławicami. To jest też czyjaś, komuś na pamiątkę, uczennicy, wydawnictwo morskie. Który rok? No, stan już jest rzeczywiście sześćdziesiąty szósty. Stan jest już taki. Zobaczymy, jeżeli się uda, to jeżeli się uda, to yy, zostanie oddana. Zatem kładę ją sobie tutaj pod ręką. To jest Hollywood, czyli temat filmowy. Tematyka filmowa. Co tutaj mamy takiego? Jakie mamy rozdziały? Sam na sam z prezydentem Akademii Filmowej, tej dającej Oscary. Nie bez kozery. Nazwano to miejsce na ziemi fabryką snów. Ta magia kina działa najżywiej i oszałamia urzeczonych. Być może ktoś jest fanem i znajdzie się. To nie jest książka nasza rodzinna, ona też została u, yy, ocalona. Ostatnia zagadka Sherlocka Holmesa, Artura Conana Doyle'a.
Ta książka też nie jest nasza rodzinna. No i właśnie, prawda? O ile inaczej decyduje się o czymś takim. Dobrze, tu mamy coś historycznego, ale widzę, że jest moja wlepka, czyli mąż nie wybrał tej książki do zostawienia. Idzie na sprzedaż. Co tu mamy? Henryk Sienkiewicz, Szkice węglem. I o tym już wspominałam, że yy, mam wszystkie dzieła Sienkiewicza wydane w inny sposób. Jerzy Andrzejewski, Popiół i Diament, czyli lektura, ale widzę wlepkę, że zdecydowałam wcześniej, że chcę sprzedać tę książkę, zatem idzie na sprzedaż. Zofia Posmysz, ten sam doktor M. I tu wiem z biblioteki, bo byłam z tą książką, że to jest autorka, nawet pani chciała, jest porysowana ta książka, ale nawet pani chciała ode mnie tą książkę otrzymać, że tej autorki już się nigdzie nie znajdzie. W związku z tym może zostać ta książka doceniona, dlatego ją odkładam. Na sprzedaż. Lengren, Drobiazgi spod pióra. Bardzo fajne to jest. Dyskusja. Subtelne miał riposty, ozdobne w cienką puentę, a on go prawym prostym po prostu grzmotnął w szczękę. Bardzo systematy-, bardzo wesołe takie opowieści. To też nie jest nasza rodowa książka. Ona też została uratowana, bo ktoś opróżniał po prostu mieszkanie. Ale sprawdźmy, sprawdźmy rok. siedemdziesiąty piąty, o ile się nie mylę. Idzie na sprzedaż. Wesoła, przyjemna. Niech kogoś cieszy. Tu jest wspaniała, tu jest wspaniałe wydawnictwo, staruteńkie, tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty rok, Geografia. Także książka uratowana przed wyrzuceniem. Ona idzie na sprzedaż. Zostawię ją sobie na chwilę pod ręką. No jej stan już niestety jest jaki jest. Widać, bywało ciężej tej książce. No ale cóż, może znajdzie się jakiś koneser akurat tego wydawnictwa. Mnie z nim nic nie łączy. Jeśli ja dzięki temu mogę mieć docelowo regał, bo tak właśnie chcę zrobić, że ze sprzedaży książek e, chciałabym mieć swoją wymarzoną witrynę na książki, gdzie będę eksponowała e, swoje zbiory, no to ja bardzo chętnie takie rzeczy wystawię. Dobra, Drugi stosik zostaje, czyli pięć do ogarnięcia. Urosła trochę sterta na oknie. Tutaj na razie się nic nie zmienia i na regale też nic się nie zmienia. To zostaje do przemyślenia. Taki jest finał tego odcinka. Działaj razem ze mną, zaglądaj do siebie, porządkuj różne rzeczy fragmentami. Możemy działać równo. Będzie to dla Ciebie na pewno w jakimś sensie motywujące. Dobra, tyle ode mnie. No i do następnego odcinka. Trzymaj się, pozdrawiam, obserwuj Czasobalans. Cześć!